Błogosławiony Ojcze, Ty dla każdego z nas przygotowałeś miejsce w swoim domu. Każdemu chcesz ofiarować dziedzictwo synów Bożych. Ty wysłałeś swojego umiłowanego Syna, aby otworzył nam szeroko bramy Twojego królestwa. W Jego słowach, które nam zostawiłeś, możemy odczytać wskazówki, które doprowadzą nas do Ciebie, które otworzą nasze serca i przygotują je na Twoje przyjście. Wszechmogący Panie, spraw, by ci wszyscy, którzy Cię szukają, nie wahali się, by w Twych świętych słowach szukać pomocy, by w Piśmie Świętym odnaleźć rady, które właśnie w tej chwili chcesz im udzielić. By uwierzyli, że choć Twoje słowa zapisane były tak dawno, są żywe w swej mocy właśnie dzisiaj. I do każdego z nas chcesz tymi słowami przemówić. Błogosławiony Ojcze, wypełnij nas pokorą i opróżnij nas z tego, co do tej pory gromadziliśmy. Oczyść nas, byśmy byli gotowi przyjąć to, co Ty dla nas przygotowałeś. Wypełnij nas swoim pokojem, w którym każdy nasz oddech będzie hymnem ku Twojej chwale. Uczyń nas świadectwem tego, że jesteś żywy wśród swego ludu i że nigdy go nie opuściłeś. Amen.